Push me down to the ground. What goes around comes around. You won't put
Hej ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale i znajdujemy się na mapie Dodgeball. Wielu z was do mnie pisało, <laughs> abym zrobił odcinek z tej mapy. Jak widzicie, znaczy z tego trybu. I jak widzicie, jestem i dołączyło mnie na jakiś serwer. Ta mapa jest paskudna. Co to jest w ogóle? I powiem wam tak, no. Miałem dość długą przerwę, jeśli chodzi o granie na takich trybach gry, jakim jest Dodgeball. Wiem, że te pyrki mogą się kręcić w kółko i ta rakieta będzie wokół nich latała. Ja totalnie nie jestem w to dobry. Słuchajcie, nie wiem, jak długi będzie ten odcinek, bo kurczę, no też znowu jakoś mega długi film z tego nie będzie, z tego trybu. Spróbujemy kogoś zabić, to będzie mój cel. Nie wiem, skąd te bomby lecą. Aha, stamtąd, dobra, bo to jest pole ten... <laughs> Na egze chyba większy bot ode mnie. W to. Co to jakoś leci po ziemi? I ten dźwięk w ogóle, jakby ktoś fapał. Uuu. Dobra, mamy odbite. Na spokojnie, pomalutku. Może ja się odsunę, żeby to do mnie nie leciało następnym razem. Bo jak to się rozpędzi... O ja. Yeah. Może fraga będziemy mieli. Padnij! No nie. O i leci normalnie hiena do mojego łatwego. Jak jest trudne, to wy odbijajcie. Jak jest łatwe, to mi dajcie. Nie możemy się tak umówić? Tak by było najprzyjemniej. Kurde, jakie to jest szybkie. Jak to teraz do mnie poleci, to ja tego nie odbiję. Na serio, patrzcie, jak to leci, to jest dramat. Uff. Moje, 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 moje. Kurde no. Chcę najłatwiejsze odbić, może będzie frag jakiś. Oh yeah. Dobra. Jest pasa, dobra. Jeszcze nie zginąłem. <laughs> Może to wygramy. O! I się zabił od tego, kurde. Na spokojnie. No nie da się tego odbić. Ja się skupiam, powiem wam, dlatego tak mało mówię. Jesteśmy w sytuacji 3 na 1 i jak ktoś ma umrzeć z czerwonych, to będę to ja, bo jak to zaraz poleci w moją stronę... O kurde, 2 na 1. Nie pozwólmy mu tego ugrać. Musimy to zrobić.
Za daleko niestety byłem. Kurde, no ja zaraz zostanę z nim sam na sam, a ja w ogóle w to grać nie umiem. Nie! Odbij to dobrze. <laughs> Odbij to teraz. Dobrze. Ja się cykam normalnie. O mega, jak to poleci do mnie teraz, to ja tylko nie mam szans, żebym odbił. Pięknie, pyro, no. Żeśmy porobili. Znaczy ja nic nie zrobiłem, odbiłem łącznie z 2-3 razy, ale to mniejsza tam. O, potańczyłem sobie. <laughs> Odbiłem to 2-3 razy i ja jestem zadowolony. Oj, trzeci nawet raz. No szkoda, że to nie był AF, gdybym miał fraga pierwszego. Ale okej, nie jest najgorzej. Wow, double kill. <laughs> Chyba dwóch awków było. O, się blooperka popisuje. O kurde. Do kogo to poleciało? Aha, to nie leciało do mnie. Aha, bo tu pyro stoi za mną. Teraz już wiem, czemu leci niby w moją stronę, ale tak nie do końca. Okej. Ach, już myślałem, że go rozwali ta początkowa rakieta. <laughs> I tak się skończyło pajacowanie, panie Black Phoenix. No, było blisko, żeby ten też padł. My chyba mamy dobry team. No dobra, nieważne. Nie mówiłem nic. Kurde, ale też do mnie może czasami polecieć, wiecie? Ta rakieta. O! W ten sposób. Ładnie. O lol, tam ktoś se umarł. No i teraz się zaczyna to, czego najbardziej nie lubię. A to nazywa się rakieta lecąca szybciej niż jesteście w stanie to zauważyć. O. Odkryłem, bo oczywiście to pewnie gdzieś było napisane, ale ja odkryłem, że jak jest dźwięk takiej rakiety właśnie, wybuchającej, to leci w waszą stronę to coś. No ja chyba zaraz zostanę... No nie no, tak się nie da, no. To jest za trudne dla mnie. <laughs> Ja chcę fraga chociaż jednego mieć. Nie może być odcinka, gdzie nikogo nie zabiję, no. No naprawdę. Cel to jest zdobyć jednego fraga w tym filmie. No i to jest w sumie wszystko, co chcę osiągnąć. Kurde, chyba też powinienem tak strajfować, takie kółeczka robić. Aby to leciało w moją stronę. Na razie wygrywamy 2-1 i to mi się podoba. No, move, move, move. <laughs> Co to pyro tam robi? Takie łatwe do mnie, niech lecą. O. Chcę fraga. Dobra, ja się skupię znowu. I wtedy... O, pięknie. Nie ogarnie. Kurde, ogarnął. A takie już szybkie leciało. Kurde. Wszystko te łatwe lecą do tego lorda jakiegoś. No, a takie łatwe to odbicie to jest łatwe, no. Już ja sobie daję z tym radę.
Tak jest. Nie odbijesz. Odbił. Tak! Mamy cel minimum na ten odcinek. Uhu! <laughs> Mamy pierwszego fraga. Wiecie co, lepiej chyba tutaj nie wyłączyć modela, bo nie wiadomo kiedy, na jak bardzo blisko się wam ta rakieta zbliży. Dlatego może lepiej to mieć w takim sobie view modelu. No i leci do mnie pierwsze, to łatwe, no. No i patrzcie, do nich to leci, nie do mnie. Ech, o, no i do mnie, do mnie, no. No i do kogo poleciało? Do Munna jakiegoś, lorda. O, tu jeszcze pyrka jest, a nas jest 4 na 1. Ło, jak teraz ukradł. O, wow, to było ładne w sumie. Trzeba przyznać. Tak idealnie leciało nad nim, a ten jeszcze jakimś cudem zdążył to zebrać i odbić. To było naprawdę very nice. Mamy jednego fraga, jest plan minimum. O, teraz by mnie to łatwo zabiło. O, zrobiłem to kółko. No i mamy drugiego fraga, proszę bardzo, no. Widzicie, kto tu jest Pyrka Meister? No ja chyba. Popatrzcie na tego typa tutaj. My się do niego zbliżymy, bo może sobie powalczymy razem. <laughs> Dobra, to było dziwne trochę, ale ważne, że umarł. Nieważne w jaki sposób, my go trochę rozkojarzyliśmy i nie dał sobie rady poradzić z tym czymś. O, było blisko, Pyrko. O. Oj, to się zaczyna robić coraz szybsze. Tamto pyro nie ogarnęło, ale uratował ją kolega. No cóż. <laughs> Dubspol niestety se umarł. Ale jakoś daliśmy radę. No i Lipton. O, dwa misy. <laughs> Ech, nie lubię, jak tak się ludzie popisują. Bo wtedy mam nadzieję, że sobie umrą. A oni se wtedy nie umierają. No, trzeci frag. Kurde. No i nie będzie trzeciego fraga chyba. To się rozpędza. Boże święty, co to jest za prędkość? Jakaś nieludzka. Dobra. Leci do kompana. Stary, dawaj, robimy to normalnie. O, dobrze. Jezus, to leciało do mnie. Aj, nie zaczaiłem tego dźwięku, że to w moją stronę leciało. Był ten dźwięk, o którym wam wspominałem, który odkryłem oczywiście przed chwilą sam. <laughs> I cóż, no i niestety się nie udało, no. Ale spokojnie, spokojnie. Zaraz tutaj ich dojedziemy. Ja wam to mówię, no dwa fragi mamy, jesteśmy jako trójka w naszej tabeli. To jest naprawdę mega dobry wynik jak na pierwszy mecz od nie wiem ilu lat gram. No i proszę bardzo, kolejny frag. Dało się, dało, no. Easy normalnie, patrzcie, jak my to robimy. O, to nie leci do nas.
Nie wiem, czemu ludzie chcą grać tą mapę. Ja wiem, że też zagłosowałem na przedłużenie, ale ta mapa jest brzydka. Chyba że ja gram na konfigu i dlatego to jest takie brzydkie. Co by miało trochę sensu. Oj, trochę się niebezpiecznie robi. O, pyro zabrało moją... Jezus Maria! <laughs> O mój Boże, tutaj co się pojawiło. Nie zauważyłem. To pyro tutaj trochę cuduje. Nie podoba mi się to. Oj, to się robi coraz szybsze, coraz szybsze. No. Kogo wydymała ta rakieta? No oczywiście, że mnie. Nie kogoś, kto inny pajacował. Ja sobie idę. O lol, jak się Nach zabił? Nach.exe, bo ja zobaczyłem, że on zginął chyba <laughs> od tej rakiety, która się zespełniła. Dobra, kto tu jest kozakiem? Zobaczmy. Kto ma najwięcej punktów? Jojo. O, do tego kozaka poglądamy. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Jak na razie sobie daje radę. Jaki on ma w ogóle secik do pyro? To... No, tak szczerze, nic jakiegoś superowego ani ciekawego. O, dwa fragi chyba miał typek. <laughs> No to pobalował. Dobra, popatrzmy na pana Fuck, co tutaj próbuje honor drużyny naszej obronić. I jest coraz szybciej, coraz szybciej. No i kto tutaj wygrał walkę? On. Bardzo ładnie. On to zrobi, ja wam mówię, on to zrobi. Jest 3 do 2 dla nas i my to musimy wygrać. O, o. No i proszę bardzo, ja w niego nie zwątpiłem. Ja wiedziałem, że on sobie poradzi. Ja wiedziałem, że on jest dobrym zawodnikiem. To jest pyrka, która w przyszłości będzie grała w najlepszych teamach dodgeballowych. Kurde, zapomniałem, jak ten tryb się nazywał. I o, nasza pierwsza rakieta. Kurde, wawka miało lecieć. No nie, nie brońcie awków. No i nasz awk umarł. <laughs> To było nie fair. Ja chciałem, żeby ich awk umarł od mojej rakiety. Ajajaj. Dobra, spokojnie, spokojnie, my to robimy. A spokojnie. Jak tutaj wcześniej podszedłem, to umarłem. O. <laughs> No i mamy trzeciego fraga, nie, czwartego. I to mi się podoba. Dobra, skupmy się. O, było blisko. Póki szybsze rakiety są, to nie do mnie. Czym wolniejsze, to ja mogę odbijać. No i to kto mi zabrał znowu? On. Nie podoba mi się, jak oni mi kradną te łatwe. Dobra. No nie! Kliknąłem! Fuck. Ale ja w to jestem słaby. To jest dramat jakiś. <laughs> Dobra, ludzie. Jeszcze sobie zagramy tą rundkę i myślę, że będziemy kończyć ten odcinek, bo w sumie to nie musi być jakiś mega długi odcinek, prawda? Pogramy sobie na dodgeballu trochę tą pyrką.
A znowu to nie jest jakiś mega, super, jakiś niesamowity tryb, prawda? Jako że dawno tu nie grałem, po prostu chciałem wbić i zobaczyć, czy coś się pozmieniało. No jak widać, wszystko po staremu, Dodgeball się nie zmienił praktycznie wcale. <laughs> Wszyscy spamili to M2 i tak w końcu ktoś umarł. To będzie moje. O nie, Blue Pyro się wrąbało w to. Tam poleciało. Myślałem, że z powrotem. Tutaj poleci. O, z powrotem tam poleciało. Ja cały czas patrzę tutaj. Oh yeah. Dobra. No kurde, chciałem, żeby to do mnie poleciało, bo chciałem taki duel zrobić z tym typem. O. Poleciało w inną stronę. To jest takie właśnie randomowe to, że nie wiadomo, gdzie to poleci. I nigdy nic nie wiadomo. Dobra. Odbiliśmy po raz kolejny prostą rakietę. Robię postępy. O, proszę bardzo. O, co to pyro? Zbugowało się <laughs> chyba. Albo mi się coś zepsuło. Może tego pyro tutaj wcale nie powinno być. O, nie zdążysz. Zdążył. Nie! Ajajaj. Kurde, jojo mnie normalnie zbejtował i zabił. Ale dobra ludzie, myślę, że odcinek był nawet spoko. Grałem na tym trybie naprawdę dawno temu. Mamy 4 fragi. <laughs> Nie jest to jakoś mega dużo, ale myślę, że było całkiem fajnie. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę. A ja idę nagrać wam jakiś kolejny film. Dzięki wam za oglądanie. Do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć.